Siemaneczko, przyjechałem dzisiaj z kolegą Markiem. Ma pouczyć mnie, wdrożyć w łowienie na ultralighta, takiego bardzo ekstremalnego. Ja dostałem takiego kija cieniutkiego jak wkładzik do ołówka, Marek ma jeszcze cieńszy kij. Pewnie potem, po tym jak połowimy, Marek Wam powie w kilku słowach, z czym to się wszystko je. No jesteśmy na miejskim stawku, zobaczymy, czy uda nam się coś złowić. Z rana byliśmy jeszcze na innym łowisku spróbować połowić szczupaka. Było fajnie, ale przyjechaliśmy tutaj skupić się na tym ultralighcie. A co z tego wyszło, będziecie mogli zobaczyć na tym filmie. Ryba, ryba na ultralighta. Ole garbus! Masz podbierak?
Nie mam.
Ale garbus! Kurwa tej! Masz pytania?
Ja nie mam.
Masz pytania?
Coś mi się wydaje, że chyba sobie kupisz nową wędkę.
Czy ty to widzisz?
Chyba sobie kupisz nową wędkę.
Czy ty to, stary, widzisz? O ja cię pieruny. <laughs> O kurwa, masz miarkę? To ja mam w plecaku matomiarkę, wyciągnij.
Dużej?
No. A to jest ten sam co jego latem? Nie, to jest inny. Połóż. Możesz chuj. <laughs> 31. Zrób mi z nim fotę. I przyjechaliśmy generalnie na miejski stawek. Marek chce mnie wdrożyć w łowienie ultralightem, czyli dał mi takiego kija, tutaj jest do 0,8 grama nawet, ja źle powiedziałem, do 1,5, on jest 0,2, 0,8. I Marek mówi, jest, Marek, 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 Marek. <laughs> Zobaczcie, drugi. Szczupak. Ej, ale to drugi rzut, nie?
Wyjedź, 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 wyjedź nim, żeby się nie wypiął. Bo ciachnie.
Weź kija, żebym na ziemię nie położył.
No, może być. Nic się nie stanie, otwórz tylko kabłąk.
A, wślizgunek.
Zobaczcie. Drugi rzut, znaczy pierwszy rzut po tym okoniu, nie? Obślizgunek mały. No ile ma? 30? 35? Jeszcze <clears throat> miarka została po okoniu. Ty. No 43 centy. A nie wydawał się taki śledzik. No super. Ręce mi opadowywują.
To nie koniec dzisiaj.
To chyba nie koniec. Tu panie z tego będzie film. <laughs> Dobrze, ryba numer 3. Kolejny okoń. Kolejny taki wielki. No może nie aż tak, ale...
To
Nie, ten jest chyba mniejszy. Czy wy to widzicie? To jest ten miejski stawek, na który ja tu przyjeżdżałem i chciałem zrobić 10-centymetrowego okonia. A ja mam w ciągu, nie wiem, 10 minut. Ten jest mniejszy, no ten ma tak 29. W ciągu 10 minut mam drugiego okonia prawie 30 cm. Ja pierdzielę, że tu są takie okonie, Marek. Przecież ja tu przyjeżdżam czwarty rok z rzędu. Ja nie wiedziałem, że tu są takie ryby. Co się stało? Wytłumacz mi to.
Woda się otworzyła.
Ja pierdzielę. Wow. Ja już myślałem, że ostatnio połapałem, naprawdę, że tam przez te półtorej godziny czy tam godzinę chodzenia miałem 3 ryby, nie? Ale to, co się dzisiaj dzieje, to jest coś naprawdę, nie? Nieprawdopodobnego. Oj, chyba zobaczycie nową dziedzinę łowienia u mnie na kanale, coś mi się tak zdaje. Jakiś kij z AliExpress, kołowrotek tutaj Okuma.
Żyłka 0,10.
Żyłka 0,10. Chłop przyszedł na stawek na osiedlu, napierdziela 30 tej. Kolejna ryba.
Czwarta ryba. Okoń. <laughs> Kurwa, co ja mówiłem o 40? Nie, no nie będzie, ale...
Ja ci powiem, one są tutaj drobnej ryby nauczone.
Zobacz to!
I te twoje normalne duże przynęty ich nie kuszą.
Czy ty to widzisz? O niech to drzwi. 32. Aż zrobię zdjęcie Olkowi. Ja pierdzielę, nie? Masakra. Trzeci 30 tak w ciągu 15 minut. Jak to skomentujesz?
Magia extra ultralighta.
Ja nie mogę. Panie kochany, tu dzisiaj się dzieje. I to się dzieje na grubo. Siedzi?
Nie, gdzieś po jakimś zielsku szło, bo mi szło w bok, wiesz?
Aha, już myślałem,
No, nie.
że teraz u ciebie będzie grubas.
Na początku myślałem, ale po jakimś zielsku, wiesz, w bok szło.
Ale przy dnie stoją. Powoli. Masz. O, Marek holuje.
Już szedł.
Ale była ładna ryba.
Nie, wielkolud nie był.
No ale była ryba.
Ale mógł być tylko tu. No, chyba było okoń. Bo nie ma śladów zębów.
No to mógł być garbus, no. Czy trafiliśmy na koło gospodyń wiejskich? Było. Ryba.
Ciupak. Uj! Odgryzł. Ale był tak na samym wierzchu był zapięty, także uwolni się z przynęty.
One są bez zadziorówki to.
A to bez zadzioru było, nie?
Tak.
No, no to. To tylko strata finansowa.
Taka strata to nie strata.
<laughs> Marek ma rybę. Pajka.
Leciutko.
Fajny, też taki 40. Ale też siedzi za czubeczek, nie?
Nawet chyba nie trafił.
Ale się zahaczył. <laughs> Chwycił za trzcinkę. Pokaż go. No. I kolejny pistoleciak do kolekcji.
Ach, nawet nie trafił, bo dostał z boku.
Piękny. Piękny w swojej małości. Poszedł.
Już wiemy, chyba nie.
No już wiemy. Ale porzucaj, to nie jest powiedziane, że to był jedyny. Nie powiedziane. Cześć, to jest Marek.
Witam.
Marek był dzisiaj ze mną na rybach. Powiem Wam w skrócie, co trzeba mieć, aby zacząć łowienie na ultra, mega, jak to tam zwał, lighta.
Extra Ultralite.
Tak. Marek jest w ogóle, jeszcze Ci Marku przerwę, Marek jest producentem przynęt, które często Wam pokazywałem u mnie na kanale, ale pokażemy jeszcze kilka modeli.
No jedna z najważniejszych rzeczy to wędka. Generalnie im mniejszy ciężar wyrzutu, tym lepiej. W granicach tam 2-3 gram to już jest na początek wystarczająco. Ja tutaj mam akurat swojego Crazy Fisha Nano Zero. To jest gramatura od 0,2 do 1,5 grama. Dawid ma bardzo tani kij na AliExpress MIFINE Illusion Slash. 1,80 m od 0,2 do 0,8 grama. Ta gramatura jest troszeczkę zakłamana. W rzeczywistości ma tak w granicach 1,5 do max 2 gramy można spokojnie rzucać tym kijkiem. No i koszt Mifine to jest w granicach 130 zł na AliExpress.
I jak się sprawdzała na takich 30 okoniach, mogliście zobaczyć na filmie. No, Marka.
Znaczy kołowrotki, byle było coś lżejszego. Nie musi być tam żaden drogi kołowrotek, różnie. Można dostać jakiegoś tysiączka tam nawet za 100 parę złotych i w zupełności wystarczy. Żyłeczka 0,10, 0,12, ewentualnie bardzo cienka plecionka 0,05. Tylko nie 0,05 polskich firm opisane, <laughs> one nie mają rzeczywiście 0,05, ale taka dobra gdzieś tam to jest w granicach 60-70 zł i już posłuży na lata, nie?
Dobrze, a teraz jeszcze, Marku, pokażemy parę przynęt.
Dawid używał dzisiaj płoteczki 3,5 cm na główce 0,75 grama,
Tylko że ja miałem w kolorze...
że fioletowym.
O, weź ją chwyć, bo...
Kolor fiolet.
O, jest ostrość, dobra.
Ja próbowałem na różne, między innymi też ten mój szczupaczek był złowiony na tą płoteczkę, ale są najróżniejsze przynęty. Moja ulubiona to jest ważka 2 cm z taką kuleczką na końcu. Przy lekkiej pracy i pukaniu palcem w blank ta kulka bardzo fajnie pracuje i prowokuje. Tu jest tanta 3 cm. Tu mam tak zwaną choineczkę, taka bardziej okoniowa przynęta. Też ta kuleczka z tyłu ładnie pracuje. Jak coś z trochę mniejszych przynęt, też się nieraz fajnie sprawdzają. Na przykład riperek 19 mm. O dziwo można na niego bardzo duże ryby złowić. No i tradycyjnie jedne z takich ulubionych tanty 2 cm. Tak zwana hybryda, czyli połączenie tanty i white bite'a 2,5 cm. Też ta kuleczka bardzo fajnie pracuje. Są wszelkiego rodzaju robactwa. Tu jest żuczek mojej produkcji, może na czerwonym będzie go lepiej widać. 2 cm. Bardzo fajnie się sprawdza nawet na uklejach. Generalnie im lżejsza główka, tym jest więcej brań, nie? Także te pół grama 0,75 to jest w zupełności wystarczające, żeby zacząć, nie?
No dobra. Także dzięki, Marku, że w kilku słowach wyjaśniłeś tutaj moim widzom, jak zacząć i z czym to się je.
Proszę bardzo.
Dziękuję, że dotrwaliście do końca. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. I co? Widzimy się na rybach. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.